Nie oszukujcie. Wszystko widzę. Widzę. Ros, nie, nie będę ci pomagać. A oni co, grają w kalambury? Aha, tylko w cokolwiek by nie grali, to my jesteśmy przegrani. Julka, a możesz nam tak samo jak Rosowi? Nie, piszcie same. A dlaczego pomagasz Rosowi? Bo się spotykamy. My też, prawie codziennie spotykamy się w szkole. Ludziska, napiszcie w komentarzach, jaką ocenę dostaliście na ostatnim sprawdzianie. Zostawcie lajka, a na następnym na pewno dostaniecie szóstkę. I nie zapomnijcie o subie. Ugh. Ros? <gasps> Jaki kos? Mamy algebrę, a nie biologię. Oj. Gratulacje, właśnie nas znokautowałaś. Co? Pała w dzienniku i zaproszenie na poprawkę. Czekacie na kogoś? Na przykład na armię żołnierzy? Ros po prostu musi się najeść. Na rok z góry? Ej, a wy co, zabraliście ostatnie? Ros musi się dobrze odżywiać.
Mhm.
A my mamy jakieś przeciwwskazania? Potrzebuje siły. Na co? Na robienie głupich min do gołębi, czy na gonienie własnego cienia?
Swoją drogą prawie go dogoniłem.
Zdecydowanie przerosłeś swój umysł, nie widać go nawet nad horyzontem. Jedz, jedz, po prostu są zazdrosne. Trzeba coś z tym zrobić. Zniszczyć parkę pięknej i bestii. Julka ma obsesję na punkcie Rosa. W ogóle nie myśli o nas. Dziewczyny, w planie jest nowa misja. Musimy odciągnąć Rosa od Julki i ją odzyskać. Czy ten plan jest jasny?
Najjaśniejszy. Pewnego dnia w mroku zimy wyszłam z lasu. Było bardzo zimno. Zobaczyłam konia powoli idącego pod górę. Niósł ładunek chrustu, a mężczyzna prowadził konia.
O, a kto tu?
Idzie.
Kto tu jest?
Kasia, co ty robisz? Nic. Oj, a co my tu mamy? Czy to ponad 2000 zagadek dla najbystrzejszych? To dla mnie? Bułka z masłem.
Prawo? Nie, nie, nie ma powietrza. Wiedziałem.
Że co?
To była zagadka.
Zagadka to dlaczego tyranozaur miał mózg wielkości orzecha włoskiego i nie przeżył, a ty nadal tu jesteś z nami.
Bo ja nie jestem dinozaurem.
A twoja logika jak zwykle na poziomie. Zagramy?
A! A! Kasia, źle to robisz. Musisz... A! Lepiej ty stań na bramkę.
Aha.
Lepiej już pójdę. I to jak najszybciej.
Ross! Chyba się nudzisz.
Nie zauważyłem.
Nie martw się, ja zauważyłam. I wiem, jak to naprawić.
Oho, super, jednak się nudziłem.
Podoba się?
Tak, jakbym był na dzikim zachodzie. Piu, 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 piu.
Ostrożnie, kowboju.
Na, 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 na. Fu, pokaz mody.
Sam jesteś fu, to jest wow.
O, cześć. Co tam robiłaś?
Ćwiczyłam swój zen, żeby nie zmniejszyć zasobów uczniowskich w tej szkole.
Koncert nudy i ziewania zakończony.
Co to?
2 bilety do cyrku.
O, uwielbiam to, zwłaszcza klaunów.
Dlatego je naśladujesz?
Kiedy idziemy?
Jeśli nie przestraszysz swoim krzykiem wszechwidzącego oka nerdostwa, to właśnie teraz. O, Ela, właśnie cię szukałam. Że mnie? Cieszysz się, że mi pomożesz? Wiem, wiem. Czemu mi nie ufasz?
Bo jesteś moją siostrą.
Argument.
Au, co to było?
A to mój kontrargument.
Ach, mocny. O,
Nie ma pola siłowego, elektrycznego też tu nie zobaczysz. Możesz to wszystko zjeść.
nie mogę.
Żołądek zatrzasnął drzwi i powiedział, że niczego więcej nie przyjmie?
Nie, po prostu z Julką prowadzimy teraz zdrowy tryb życia. A ja nie wiem, co to i czy mogę to jeść.
No, to znaczy, że możesz jeść wszystko. Po prostu się o nic nie martw.
Tak?
Tak, to właśnie to oznacza. Zapomnij, objadaj się i żuj.
O, super.
Uff. Co robić? Panikować? Musimy kogoś zawołać! Albo przeprowadzić sztuczne oddychanie. Racja! A co to? A ty gdzie? Nie jesteśmy tonącym statkiem, a szczury już uciekły. <gasps> Ross! Wy! My! Chciałyście nas rozdzielić jak Romeo i Julię? Ale bez spoilerów, jeszcze nie skończyłam czytać. Żebyście wiedziały, że wam się nie uda.
O, nie.
Ale przyklejona do niego. Aha, mogliby się zatrudnić w reklamie kleju.
Zwykle takie towarzystwo ci pasuje. Coś nie tak? Już nagle nie jesteś taka rozgadana? Pani Johnson kazała mi sprawdzić zeszyty. Muszę napisać też referaty za kasę i przygotować referat na olimpiadę. I czym jej tak podpadłaś? Miałam pretensje, że zabrała mi Rossa. Mam nadzieję, że daleko i na długo. Odpoczniesz od niego. Przypomnisz sobie, że masz przyjaciółki. To my, jakby co. Jaki odpoczynek, mam tyle pracy i martwię się o Rossa. A ona go tak przepędza, jakby był siłą roboczą. Nie na darmo zjadł dzisiaj tyle bułek. Nie płacz. Nie płaczę. Tak, ktoś odkręcił kran w twoich oczach. Zwrócimy ci twoje nieporozumienie. Naprawdę? Niestety. To tam. Tam. Nie tam, jednak tam. Mm-mm. Jednak tam. To jaki nasz plan? Plan? No co mamy robić? Skąd mam wiedzieć? No zazwyczaj ty coś wymyślasz. Pomyślcie same, dajcie mojemu mózgu odpocząć. Stój, stój, w tamtą stronę. Halo? Pani Johnson dzwonił, aby pogratulować. Czego? Obniżyli wiek emerytalny? Nie, wygrała pani na loterii. Naprawdę? Tak, $1 000 000. Nareszcie! Wolność! Pani Johnson, wszystko w porządku? Wszystko w porządku, bo już nigdy więcej was nie zobaczę! Adios, nieudaczniki! Jak się dowie, mamy przechlapane. Będziemy widzieć testy częściej niż rodziców. Nie bójcie się, pomogę wam. Naprawdę? Możecie na mnie liczyć. Ludziska, napiszcie w komentarzach, dajecie ściągać kolegom na testach? A może to oni wam podpowiadają? Zostawcie lajka, a następny sprawdzian napiszecie na piątkę. <laughs> Tak. <laughs> Jedynka. <laughs> Jak to możliwe? <laughs> <laughs> Nie martw się, zauważyłam, że... <laughs> No już, dalej. To wygląda strasznie. Nie, teraz musi podskoczyć. <gasps> Tak to ja nie dosięgnę. Jest wysoki. <laughs> Piękny. <laughs>